Boże.
Koniec jazdy. Gonimy go.
Ja już tam pobiegłem, jak coś biegnę lasem.
Nie mogę, kurwa, wsiąść. I pewno żaden... No, dobra.
Ale go raczej nie dogonimy.
Jest! Tam. Mówiłem.
Jest?
Tak, wiem.
A, ubity bardzo ładnie.
Gdzie jest?
Przy murku.
No, rzeczywiście.
Chciałem w niego wjechać, ale...
O, to jeszcze działa nawet.
Ale Pepsi ma, dobrze.
To na zdrowie.
<laughs>
To jest? A.
O.
Prawda?
Nie, koła nie ma. I rozbiłeś mu licznik, prędkościomierz.
Tutaj pewnie przy... Ono.
Ło.
Dostałem. Mówiłem. Kurwa, akurat jak mi z gry musiał wyjść, kurwa, włączyło mi się. W pizdu.
I gdzie on jest?
Spadamy, spadamy, spadamy stąd.
Na górce snajperskiej. Krwawie.
Ty też? Kurwa.
Mówiłem.
Ale Zedy oczywiście się na niego nie rzucą.
Dobra, widzę gdzie, widzę gdzie, widzę gdzie.
Akurat jak z gry mi wyszło, ja pierdolę. Ej, pan.
Jaka tam jest odległość?
To powiedz mi ile, gdzie?
500, 400.
Coś ty tam z 300, 400 góra. Stąd.
400 metrów jest.
A, też go widzę.
Mi się wychyli.
Tego nie widzę niestety. Ale mówiłem, że to będzie.
Gdzie zedy idą, ale...
Też macie artefakty?
Nie.
Nie.
Kurwa.
Właśnie widziałem...
Ej, możecie wiedzieć, gdzie on kampi?
Jestem... A to Z był, kuźwa, już myślałem, że on tam się skrada. Chyba że to jego plecaczek jest.
Wali do mnie. Skurwysyn. Weź ty obok auta zrób mi transfuzję.
I spierdoli.
Widziałem, gdzie kampi, widziałem, gdzie kampi.
Też widziałem. O.
On tam przebiegł potem trochę. Wziąć Zeda.
To też strzela z Makarowa.
Tak, ja strzelam.
Jebane te zedy są zlagowane.
O.
Strzela do mnie. Kurwa.
Słyszę go. Znaczy słyszę, ale nie wiem skąd.
Jeszcze raz strzeli to.
Pierdolone zedy, wypierdalać.
Widzę go.
Aldimen?
Bardzo ładnie.
Patrzcie jeszcze, czy kogoś tu nie ma.
Kurwa, to się przestraszyłem.
Fajnie, że on mnie nie trafi, bo ja cały czas w samochodzie siedziałem. A stąd idealnie widać, ja myślałem, że jestem niewidzialny w tym samochodzie.
No.
Jedźcie już, bo zombiak się do was kolejny czołga.
A, to nic.
Wychodzimy stąd, patrzymy czy coś. Czekajcie.
No jakby co, dodajcie cynka, jakby miał kogoś zabrać gdzieś skądś.
User left your channel.
O, nie wiem, czy nie widziałem Zeda.
Siada ktoś tutaj?
Albo krzaczek to był.
Oj, oj, oj. Jestem na tej górce, gdzie ktoś teoretycznie był.
To niedługo pewnie mnie będziesz widział. Ja jestem przy wyjściu z lasu, z tej najbliższej górki, która jest na zachód od faktorki. Tam mam widok na pierwsze i drugie piętro z niej. Zedy w faktorce.
Zaraz was rozgrzeszę.
Pierdolę.
Japa koniu.
Kurwa, przecież to wyciszałem.
Ty nam lepiej helikopter poświęć.
Jak widzicie tego kolesia w faktorce, czy nie?
Nie. Jego, jak dobiegałem, to widziałem.
U góry.
User left your channel.
Kurwa!
O!
Dostałem?
Trafił we mnie.
To się strzelał?
Tak!
O kurwa.
A żyjesz?
Jeszcze.
Klepsydrę masz?
Nie, połamany jestem.
A
Kurwa.
Skąd on walnął?
Nie wiem. Ta, to mi potrzebne. Jakoś SW, ale kurwa.
SW jakoś? Mówisz?
Ta.
Było dziwne, bo ja słyszałem... Ja jestem od ciebie na SW, a ja te strzały słyszałem jakby z S... SE?
O!
Kurwa, no strzela dalej, ej.
To jest SE.
On gdzieś musi być chyba w lesie.
Tak, ja już wiem gdzie, jak do ciebie NewNick pomóc już.
O, widzę, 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 kurwa, agro. W lesie jest skubaniec.
NewNick, ty jesteś na tej górce naprzeciwko tej faktorki?
Tak, i teraz będę spierdalać.
Biegnij na tego, na północny zachód.
Strzela do mnie dalej.
Albo za górkę wybiegnij, ja tu będę ci.
No już jestem za górką. Jebany, jak on mnie wypatrzył. To ty, mam nadzieję, obok mnie.
Nie wiem, czy to jest ten sam.
Tak, stoję w miejscu.
Tak, za tobą, za tobą, za tobą.
Chodź, chodź, chodź. Traskę chcesz?
No.
Już bruda wyciągnę. M107, to nasz, tak?
Tak. Tylko nie wiem, czy on był sam, czy jeszcze z kimś. Wydawało mi się, że tam dwie osoby biegły.
To gdzie oni już są?
To zabiłeś go, czy nie?
Tak.
Racuszek.
Z M107.
On chyba gra z Dygu, wiesz? On z Dygu chyba gra.
A gdzie oni biegli?
Oni byli w lesie. Już przy mojej pozycji praktycznie, wiesz?
No, Dygu. Tak, jeszcze jest. W lesie gdzie?
Bo... Korcy ci podam. 111 78.
111, 80, jak?
111 78.
A.
Uuu.
Na Malinowce.
Nie, nie, nie.
No 111, 78 to obok Malinówki.
Tak. No obok, ale to nie jest malinówka już.
To jak właśnie coś mi zaśmierdziało, za dużo zedów było.
Widzę krew od tego kolesia.
Tak, tylko nie wiem, czy on był sam, wiesz?
Raczej nie był sam.
Kurwa, zombiak. Zastrzelić. Kto zabił tego gościa, czy tylko, że on zginął?
Tylko że zginął.
Ja tak wiedziałem, że z...
O. Dziwne.
700.
Nie no, strzału z M107 nie da się przeżyć, no. Jak nie masz żadnej osłony.
Zobacz, czy masz morderstwo.
Mam.
Muszę się na to patrzeć, żeby kogoś zauważyć.
Masz Rangefindera, nie? Każdy ma chyba. Bez.
Proszę?
Wszyscy macie Rangefindera?
No ja mam.
Tak.
No, też.
Jest na przedostatnim piętrze w twoim rogu. Wstał, teraz kuca, biegnie w stronę naszej górki.
W waszej?
Tej, gdzie ja dostałem. Jest przy żółtym kontenerze w tym rogu.
Kurwa, mam to zasłonięte. Widzę żółty kontener przez liście. Ale gościa nie widzę.
No ja przebiegnę się trochę naokoło, może zobaczę go. Na czysty strzał. To jest faktorka?
Tutaj mam nadzieję, że ty masz widok w razie czego na mnie.
Łomatko, ale...
Tak, mam.
Widzisz mnie?
Powiedz pozycję swoją jeszcze raz, gdzie jesteś w tym momencie. Bo tych murków jest od cholery, nie?
600.
111, 77, prawa krawędź.
600. Nie, teraz przesadziłem.
Nie, niestety nie widzę cię.
Jesteś na tej górce naprzeciwko faktorki?
I tak. Bardziej z lewej strony trochę. Jak patrzysz na faktorkę. Z faktorki raczej, nie? Gdzieś...
Ci cały czas mówiliśmy, żółty kontener.
O, to ja idę go zraszować, ja pierdolę. Wow.
Nara.
Dygu, no.
I znowu nie pokazało.
I co, zabiłeś go?
Bez jaj. Tak.
Ty, ja nic nie słyszałem, ja jestem 600 metrów stąd.
Dobra, tego gościa ogarnęliście?
Nie. No i idź.
Nie mogę.
Masz go na plecach przecież, to drop body.
O, już. No i ty chyba chcesz DMR-kę, nie?
Czy ja wiem?